Cześć, witam Was. Dzień dziesiąty naszej podróży się zaczyna. Przepiękny górski poranek nas wita. Pogoda super. My dzisiaj ruszamy dalej, ale a, highwayem Alaska w stronę Anchorage. Dzisiaj już jedziemy do U S A. No i plan jest taki, że dojechać do Anchorage jest, e, dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów, więc jak to zrobimy, to będzie kolejny rekord, czyli trzeci dzień, trzeci rekord. Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało. No i co? Jedziemy.
Jest godzina dziesiąta czterdzieści, zjechaliśmy po trzystu kilometrach na pierwsze tankowanie. Wyjechaliśmy siódma dziesięć, czyli trzy i pół godzinki. Czas mamy dobry, za chwilę będziemy przekraczać granicę z Alaską. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że się do niczego nie przyczepią. Tak więc jedziemy dalej. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Mamy to, jest Alaska, teraz tylko odprawa celna i przygodo się zaczynaj.
Powinno.
Takie piękne widoczki z trasy. Zostało nam ile? dwieście, dwieście sześćdziesiąt mil do celu. No, byłoby dwieście, gdyby nie to, że dwa umule po ostatnim tankowaniu pojechały trzydzieści mil nie w, nie w tą stronę, co trzeba i trzeba było się zawracać. Dobrze, że się skapowaliśmy po trzydziestu milach, a nie po trzystu. <laughs> Także jest okej. No dojedziemy po prostu godzinkę, godzinkę później i zamiast tysiąca kilometrów zrobimy tysiąc sto, tak? A za chwilę będziemy znowu stawać na tankowanie, ale to już nie będę was tym zanudzać. Także do usłyszenia spod hotelu. I już wam miałem dzisiaj nic nie nagrywać, nie zanudzać, ale Piotrka nowy Harley zdechł. <laughs> I co teraz, Piotrek, zrobimy? Jesteśmy pięćdziesiąt trzy mile od Anchorage, nawet nie wie, gdzie mam baterię, żeby dać jej jump start. Pan będzie Piotrka ratował. A Harley ma baterię. No poczekaj, daj mu się podładować.
Nie ładuję.
Wyłącz. Chcieliśmy przygód na Alasce, no to mamy od pierwszego dnia. Coś nie wygląda, żeby bateria chciała zajarzyć. Zobaczymy co za chwilę.
Yeah, I gotta go park my vehicle over there. I'm gonna have somebody else come over here and help you guys.
Okay.
Okay, yeah.
All right, thank you.
I just, I gotta help the customers.
Sure.
You guys keep this over here with you.
Okay.
Just whenever you're done, just bring it back.
Thank you. Pan musiał odjechać, to teraz mój dziadek, moja stara babcia z malutką bateryjką.
Chuj wie, czy to w ogóle connection jest.
Kolejna próba.
Czekaj, ale ładuję, mam trzynaście voltów.
trzynaście woltów to powinno odpalić. Odpalił. Jedziemy.
Dojechaliśmy szczęśliwie do hotelu w Anchorage po szesnastu godzinach. tysiąc sto kilometrów, tak?
Tak.
Nie obyło się bez przygód, ale jesteśmy. Tak, dupy nam odpadły na tych deskach do prasowania.
Małe problemy techniczne.
Tak, małe problemy techniczne.
Ale <laughs>
Co jutro będziemy robić, nie wiem. Jak się dowiem, to wam powiem. Chłopaki ze starami są z godzinkę za nami. Także wszystko ok, dobra.
ja wiem, co będę robił.
Do jutra.